Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w trzecim odcinku serii o życiu programisty. Dziś porozmawiamy o publikowaniu swoich projektów. W ostatnim odcinku przedstawiłem Tobie moje podejście do dobrego projektu na start, jednak dzisiaj chcę poruszyć jeszcze jedną ważną kwestię, o której sam nie wiedziałem, gdy zaczynałem. Gdy zaczynasz swoją programistyczną karierę, rozpoczynasz od pisania prostych stron, aplikacji i programów. Jest to fajne, przerabiasz jakieś kursy, tutoriale, w trakcie których wykonujesz jakieś zadania, projekty i prawdopodobnie wszystkie te zadania są dostępne tylko na Twoim lokalnym dysku. Z jakiegoś powodu nie publikujesz tych zmian na jednym z hostingowych serwisów. Być może sobie myślisz, teraz zrobię kilka projektów, w trakcie których się nauczę, a później, jak już się nauczę, to zrobię jeden finalny projekt, w którym pokażę zdobyte umiejętności i tym jednym projektem będę się chwalił w trakcie rozmów o pracę. Ja miałem takie podejście i przez to nie opublikowałem wielu fajnych projektów, do których teraz jakbym zajrzał, to musiałbym je zrefaktoryzować. Jak być może wiesz, po napisaniu projektu, w którym na przykład uczyłeś się Styled Components lub Reacta i zajrzenie do niego po roku, to zobaczyłbyś, jak duży progres zrobiłeś i w sumie teraz jakbyś chciał opublikować ten projekt, to co najmniej połowę musiałbyś zrefaktoryzować lub przepisać, bo już byś to zrobił lepiej. Czym więcej będziesz wiedział, tym więcej kwestii będziesz chciał ulepszyć w swoim przyszłym projekcie. Dowiesz się o innej dobrej praktyce, o innym podejściu do danego problemu i finalnie projekt, który chciałbyś opublikować, będzie się oddalał w czasie. Wiadomo, każdy kiedyś zaczynał, pierwsze projekty są jakie są, ale uważam, że warto je publikować w czasie pracy nad danym projektem. W tym celu możesz wykorzystać GitHuba, GitLaba lub Bitbucket. Proponuję Tobie przetestowanie wszystkich i korzystanie z ulubionego. Nie będę Ciebie namawiał do konkretnego, ja korzystam z GitHuba. Plusy publikowania zadań i projektów: umożliwia Tobie przechowywanie wszystkiego w jednym miejscu, dostęp z różnych komputerów. W razie utraty danych nie musisz martwić się utraconymi projektami, które opublikowałeś. Dodatkowo masz udokumentowany proces swojej nauki, o którym możesz wspomnieć w trakcie rozmowy o pracę. Jak w tytule odcinka, dzięki takim działaniom pokażesz swój kod światu. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę, zapraszam do kolejnych materiałów, a jeżeli ten materiał się Tobie podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej i do zobaczenia wkrótce.